I dzisiaj spokojny dzień. Nie wróciło to, co było. Hmm. Przynajmniej na tą chwilę jest tak, że jest nadzieja, że się wypalił ten przerażający, ta przerażająca energia, którą no, odkopał, odkopała ta sytuacja związana z myśleniem o finansach. No i metoda zadziałała po raz kolejny. Wszedłem w to, byłem z tym, przeżyłem, zaakceptowałem, otworzyłem się na tą energię. No i dzisiaj jej nie ma. Puszczam wszystkie myśli, które są związane jakoś z tym tematem, ale nie ma ich dużo. Właściwie to, no, kiedy nie ma tej energii, nie ma uczucia, no to ona, ta energia jest magnesem, która przyciąga myśli. Kiedy, kiedy tej energii nie ma, no to myśli też nie, nie przychodzą. W związku z tym na razie jest komfortowo. Miałem rano spotkanie z przyjaciółmi, potem byłem na spacerze w lesie cudownym, lesie spokojnym, gdzie zaczynają ptaki śpiewać, gdzie wiosna zaczyna witać. E, przeszedłem się boso, e, no cudnie. I co? No, ym, organizm mam wyczerpany, tak? Ym, to też jest, to są te miesiące siedzenia przy kompie i budowania całego tego mojego ym, biznesu, przyszłego życia, całej tej struktury. Ym, no, ale też pewnie i to, co się zadziało wczoraj, ten ogromny lęk, który przeżywałem i, i stres z tym związany, który, który puściłem i który spowodował, że no, organizm mam rozedrgany, trochę taki zmęczony. Ale poza tym jest cudnie, czyli to działa po raz kolejny i ważne jest to, co wam jakby ten przekaz, tak? Jeżeli przychodzą te energie, wchodzimy w nie, jesteś, jest, ja wchodzę w nie, jestem w nich, przeżywam i wychodzę z drugiej strony. Pomysł z tym, żeby tego nie było, jest od czapy, bo to być musi. Skoro przychodzi, skoro się ujawnia, wychodzi z mojego pola energetycznego, to znaczy, że no, czekało tam na uwolnienie. I każda sytuacja właśnie taka trudna jest okazją do tego, żeby to przeżyć, żeby to mm, uwolnić. Yy, To chyba tyle na dziś. Krótko i na temat. Zobaczymy, co będzie dalej, jak ta historia się rozwinie. Na razie ruszam do codziennych zajęć i będę się starał przeżyć ten dzień w jak najfajniejszy sposób, jaki możliwy jest. Dziękuję. Trzymajcie się.